Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj jesteśmy w Międzybrodziu Żywieckim. Tam za Skrzycznym już zaszło słońce. Ja mieszkam tam niżej, w lesie i niestety mój dzisiejszy gość nie mógł do mnie dojechać. Na szczęście mógł dojechać pod Lucka i to, co widzicie, to jest mobilna fabryka customowych wkładek. Idziemy do środka. Jak widzicie, to naprawdę jest mała fabryka i teraz zanim zaczniecie pisać komentarze, że wkładki to już jakiś totalny przerost formy nad treścią, to musicie zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli chodzi o nasze połączenie z rowerem, to mamy tak naprawdę dwa główne punkty, czyli ręce i nogi. Bardzo często myślimy o połączeniu dłonie, rękawiczki, gripy, kierownica, czy mamy komfort, a dużo mniej myślimy o tym, że mamy stopy, e, skarpetki, wkładki, buty i pedały. A musicie brać pod uwagę, że to właśnie w tym miejscu mamy około osiemdziesiąt procent transferu energii i warto spojrzeć na to szerzej. I ja oczywiście mógłbym się bardzo mądrzyć, ale dzisiaj mamy gościa, który na pewno, jeżeli chodzi o stopy, wie dużo, dużo więcej. Olek! Olek jest bardzo skromny, możecie już go kojarzyć z jakiegoś odcinka, ale o tym powiem troszeczkę później. Powiedz mi, czym teraz się zajmujesz i gdzie my teraz jesteśmy?
Witam Was w Futraku. Jest to pierwszy na świecie koncept mobilnego bootfittingu. Tutaj dopasowujemy i dostosowujemy buty do potrzeb zawodników oraz zwykłych śmiertelników, by było komfortowo i jeszcze bardziej precyzyjnie, byście jeszcze lepiej mogli przełożyć Waszą energię na napęd bądź na daną dyscyplinę, którą uprawiacie.
Właśnie, bo buty rowerowe to ciągle jest bardzo, bardzo mała nisza, a ty zajmujesz się w zasadzie tutaj głównie troszeczkę innymi butami.
Tak, my głównie się zajmujemy butami narciarskimi, gdyż w bucie narciarskim wkładka jest ogólnie niezbędnym elementem do ustabilizowania stopy w bucie. Bez wkładki zawsze będziemy czuli dyskomfort, tak? I to nieważne, czy to jest podstawowy poziom narciarstwa, czy ultra zaawansowany, zawsze ta wkładka musi być w odpowiednim poziomie dla danego narciarza. W bucie rowerowym można by powiedzieć szczerze, że pięćdziesiąt procent osób ludzkości nie potrzebuje wkładki, tak?
Mhm.
Czyli osoby z naturalnym łukiem wysklepienia nie potrzebują tej wkładki, ale jeżeli jeździmy coś więcej, więcej od siebie wymagamy, ścigamy się, chcemy uzyskać większy komfort, to jak najbardziej wkładka jest niezbędnym elementem w waszym bucie rowerowym.
Dobrze, mnie to bardzo ciekawi, bo ja wiem, że o butach wiesz bardzo dużo. Powiedz mi jeszcze dwa słowa, a przede wszystkim widzom, jakie jest twoje doświadczenie z tematem fittingu butów i jakich butów konkretnie? No już powiedziałeś, że narciarskie, ale wiem, że to nie jest tak, że ty wczoraj wymyśliłeś, że będziesz się zajmował butami, tylko to jest bardzo długa historia, też poparta troszeczkę sportowym doświadczeniem.
Mhm. Tak, my się ogólnie zajmujemy ortopodologią, dopasowaniem wszystkich rodzajów butów do potrzeb pacjentów. Robimy zarówno wkładki dzienne, wkładki biegowe, wkładki dla tenisistów, koszykarzy, piłkarzy.
biegaczy trail runningowych, no i tu również rowerzystów, czyli wszystkie sporty z wykorzystaniem buta, tak? Pływacy również u nas robią wkładki, ale do butów biegowych, nie do pływania czy płetw.
<laughs> To płetwa byłoby niezłe. Wiesz co, Olek, ty już zrobiłeś mi kilka wkładek. Ja zresztą na Instagramie się tym często dzieliłem, że to dla mnie był kolejny krok do przodu, jeżeli chodzi o komfort jazdy na rowerze. I dzisiaj mam już kolejne moje buty na kolejny sezon. Zajmiemy się przygotowaniem takich wkładek i przy okazji będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda i co jest wyjątkowego w takich wkładkach i na co się to konkretnie przekłada. Ja na przyszły rok mam dwa rodzaje butów. Mam jeden taki bardziej freestyle'owy, bike parkowy, miękki i drugi S P D, który będę chciał, żeby był jak najbardziej racingowy. Czyli rozumiem, że tam będziemy troszeczkę inaczej to układać.
Tak, przede wszystkim zrobimy badanie, które, dzięki któremu poznamy morfologię Twojej stopy i dzięki temu dopasujemy jak najlepiej materiały, z której mhm. zrobimy później wkładkę, tak? Bo tutaj robimy wkładki w stu procentach spersonalizowane, które właśnie podczas badania wiemy, jaki materiał mamy użyć pod daną stopę, no bo każda stopa jest wyjątkowa, no i też przede wszystkim każdy zawodnik ma swoją charakterystykę, więc zupełnie inna będzie dla jednego, inna dla drugiego, tak.
Jasne, dobra, to przejdźmy konkretnie już do butów. Zobaczcie, jakie dziwne są te stopy. Widzieliście w ogóle, że tam tyle rzeczy jest w środku? Ja to się do, doszedłem do numerka numer siedemnaście, ale myślę, że Olek wie troszeczkę więcej o cyfrach w stopach.
Dokładnie, nasze stopy są bardzo skomplikowane i wrażliwe. Nasze stopy składają się z dwudziestu ośmiu kości, są połączone sto siedmioma więzadłami i wspiera je dwadzieścia siedem mięśni, tak? Więc możemy powiedzieć, że nasza stopa jest bardzo skomplikowana, wręcz twór Da Vinciego.
Umiecie tak zrobić?
Cały nasz proces zaczynamy od pomiaru i analizy, podczas którego zapoznajemy się z pacjentem oraz z jego stopami. Dzięki temu dowiemy się, jaka jest długość, szerokość oraz obwód w stawie skokowym, co pozwoli nam dobrać idealnie kształt buta do charakterystyki stopa Janka, tak? Bo pamiętajmy, mam jeszcze kolejny aspekt, to jest tylko i wyłącznie kształt stopy, a jeszcze konkurencja i rodzaj obuwia do czynności, do której mamy dobrać, tak? Zupełnie inny będzie but do uprawiania enduro, zupełnie inny do X C czy do uprawiania kolarstwa szosowego. Więc tu też bardzo ważne, żeby podczas wywiadu pacjent nam powiedział dokładnie, co robi, co chce robić w tym bucie, bo w bucie szosowym niezbyt mu się będzie podchodziło na Magurkę Wilkowicką zrobić kolejnego lapsa.
Panie doktorze, ja będę walił salta i startował w enduro. Tak, to musimy chyba mieć dwa różne buty.
Całe szczęście Sidas daje nam możliwość użycia dwustu osiemdziesięciu materiałów. Korzystając z naszego badania, idealnie usytuujemy je we właściwych miejscach i zrobimy idealną bazę wkładek, by Janek miał zarówno komfort w butach do jazdy enduro i zarówno jak i do jazdy na parku. No to wstań proszę, Janku.
Ups. Z pomiaru nam tutaj jasno wychodzi, że przy dociętych paznokciach masz stopę długości dwadzieścia osiem centymetrów. Zwróćcie uwagę na to właśnie, że nasze stopy są różne. Już z długości mamy tą samą, ale prawa stopa Janka jest znacznie szersza niż lewa. Zastanawiacie się czemu? Prawa noga jest tą jego nogą prowadzącą, tak? Którą ma pierwszą na rowerze, na której zawsze będzie lądował, czyli około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent nacisku jest więcej na tą prawą nogę, stąd jest ona szersza w przodostopie, bo musicie pamiętać, że nasza stopa na pedale stoi idealnie na wysokości głów kości śródstopia, przez co nadmiernie się wypłaszcza.
Ta jest płaska, ta nie jest. A dużo, powiedz mi, dużo ludzi ma taką stopę?
To jest około dwadzieścia trzy procent ludzkości. Zdrowa stopa pięćdziesiąt procent i dwadzieścia siedem procent płaskostopie. Po naszym pomiarze wychodzi, że idealne buty, które będą na Twoją stopę, jest to marka Shimano w rozmiarze czterdzieści pięć. Tak. Czy takie buty ma?
Zobaczymy. Zobaczymy, <laughs> co sobie dobrałem. Ale chyba tak, no.
Jest to czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć, dokładnie, no.
Dobrze.
A jakie to zobaczycie później. Zaczniemy od których? Bo mamy jedne buty freestyle'owe i jedne buty racingowe. Od czego zaczniemy?
Zaczniemy od butów racingowych, z racji tego, że będzie znacznie bardziej skomplikowana wkładka.
To będą w ogóle pierwsze moje buty S P D, których nie będę używał na trenażerze, tylko w terenie. Trochę się boję. Eee, buty. Ale te wkładki są jakieś lepsze niż poprzednie.
Tak, ale to i tak się nadaje tylko do obrysowania i wyrzucenia.
No. Pa, pa, pa.
Nigdy, nigdy nie chcielibyście,
Normalnie jak, jak wiesz, jak coś jest, jak, jak, jak też, Maxisy Exo. Zwinąć jak szmatę i wrzucić w kąt.
no, nie chcielibyście, żeby to wspierało waszą stopę na zjeździe pięciokilometrowym.
Szmata i do kosza.
Tu, mimo że jadłem obiad u Janka, nie mam siły.
A, zjadły je. Nie, ale tak naprawdę no to to jest wkładka, która tak jak widzicie jest dosyć dziwna, ale ona przejdzie cały tak naprawdę proces przygotowania do mojej stopy. Wiem, bo już takie wkładki miałem w zeszłym roku, mam dedykowane wkładki też w butach narciarskich i nie pokazywałbym wam tego, jeżeli rzeczywiście nie byłoby to coś warte uwagi.
Gdy znamy już długość, szerokość oraz obwód w stawie skokowym, przechodzimy do badania statycznego. Tak, będziemy badać na podoskopie statyczne naciski stopy Janka na podłoże. Dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie materiały do wkładki dobrać, żeby dać mu jak najwięcej komfortu i jak najbardziej wykorzystać potencjał energetyczny w jego ciele.
Ja mam duży potencjał energetyczny w moim ciele.
<laughs> Zapraszam.
E,
Stawaj na podoskopie przodem do mnie. Mimo że badamy tylko stopy, Podchodzimy do całego badania holistycznie. Musimy dowiedzieć się, czy pacjent jest prosty, czy nie miał jakiegoś skrzywienia kręgosłupa, rotacji miednicy, bo to wpływa na statyczny nacisk naszych stóp na podłoże, więc chcę wiedzieć wszystko na temat Janka. Proszę, powiedz mi trochę o twoich kontuzjach, jak to...
Ja jestem krzywy, znaczy nie mam jednego barku, jeżdżę od dwudziestu lat jedną nogą do przodu, więc na pewno jestem mocno powykrzywiany.
Mhm. Dobra. Sobie teraz tak ogólnie zobaczymy to, co powiedziałeś, jak najbardziej się zgadza. Kolejna sprawa, wysokość kolcy biodrowych. To też sprawdzamy, bo to ważne, czy ktoś ma tą samą długość kończyn. Wiadomo, że w sporcie przede wszystkim wspieramy naturalny kształt stopy, nie korygujemy tak naprawdę naszej wady, tylko wspieramy tak, jak ona jest w rzeczywistości, tak? Bo sport to nie jest miejsce na korekcję naszych wad. O Janka stopie możemy powiedzieć, że jest naturalnie wydrążona, czyli stóp, których jest pięćdziesiąt procent na rynku. Widać, że mamy do czynienia z płaskostopiem poprzecznym. Druga, trzecia oraz czwarta głowa nadmiernie naciska na podłoże. Również widać, że bardzo nadmiernie obciąża tutaj głowę pierwszej kości. Więc możemy śmiało powiedzieć, że odczuwa dyskomfort po dłuższej jeździe, czy to na rowerze, czy to na nartach, bo oś od spodu będzie przekazywała mikrodrgania na jego układ, co będzie powodowało wręcz, że będzie miał uczucie palenia, ścisku od spodu.
Mrowienie mi się pojawia, no. sto procent stópkarz, co?
Pokaż mi stopy, a powiem ci, kim jesteś. <laughs> Wkładka, którą będziemy robili właśnie ustabilizowaniem łuku wysklepienia oraz stabilizacją tyłostopia, zmniejszymy nadmierny nacisk na przodostopie, bo absorpcja energii będzie po całej stopie, a nie tylko i wyłącznie punktowo na przodostopie.
Ja wam to troszkę wytłumaczę, bo to jest rzecz, którą dopiero zrozumiałem tak naprawdę po dłuższym czasie, jak robiliśmy wkładki, bo ja wcześniej jeździłem na wkładkach takich gotowych, żelowych, takich bardzo miękkich, bo mi się wydawało, że czym ona będzie się taka miękka, będzie taką poduchą, to będzie lepiej. A tak naprawdę dopiero jak się zastanowimy i spojrzymy na to z punktu widzenia fizyki, to jeżeli mamy podpartą bardzo dobrze całą stopę, to znaczy, że energię przekładamy całą stopę, a nie pływając w niej. Czyli mamy i stabilność, i dobre przekazanie energii. Jeśli dostajemy strzały, to nie dostajemy ich punktowo tam, gdzie mamy to podparcie, które teraz obejrzeliśmy, tylko tak naprawdę na całą stopę. Dobrze powiedziałem?
Tak, dokładnie. Na pewno znacie pady żelowe firmy Scholl do butów. Ludzie często je wsadzają pod piętę dla większej amortyzacji. Owszem, jest to super sposób amortyzowania, ale dla osoby, która się porusza statycznie, tak? Czyli starsza osoba, która musi wyjść z łóżka i pójść do ubikacji i nie odbić sobie tej pięty, a nie do sportu, gdyż gdy wrzucimy tam dużo żelu, nasza pięta po prostu będzie zdestabilizowana na tej dużej ilości żelu, więc bardzo ważne jest użycie materiału amortyzującego pod piętą, ale resztę wsparcie pięty we właściwej i naturalnym kształcie.
Po badaniu i analizie wybraliśmy właściwą bazę do potrzeb Janka. Teraz musimy jeszcze sprawdzić, czy stabilizatory w bazie, które są, właściwie pasują do kształtu jego stopy. Jak najbardziej wszystko się zgadza. Zobaczcie, ta wkładka jest całkowicie sztywna w obecnej chwili. Musimy ją wsadzić do pieca do dziewięćdziesięciu stopni, żeby ją uplastycznić. Siedzisko, prawa stopa do góry. Ugnijmy kolana. Wyprostujmy. W tych poduchach mamy e, schowany granulat żelowy. To są po prostu silikonowe poduchy podłączone do kompresora. I w momencie, kiedy stawałeś, były przetwardzone wciągniętym, wyciągniętym powietrzem, próżnią.
Mhm.
Wziąłem, odpuściłem po prostu pompę, zapadłeś się w tym żelowym granulacie, po czym jak ustabilizowaliśmy sobie stopę w dwóch osiach i we właściwym, właściwym kształcie, no to wtedy znowu zaciągnąłem kompresor. Dzięki temu uzyskaliśmy anatomiczny kształt Twoich stóp w naszych poduchach. Oczywiście mamy też inne sposoby pozyskiwania odcisków od naszych pacjentów, bo obsługujemy również osoby ze stopą cukrzycową. No i takie osoby nie byłyby w stanie nam stanąć na, na naszej maszynie. Wtedy wręcz robimy im odciski bez wychodzenia z łóżka, tak? I same wkładki już później formujemy za pomocą odlewów żywicznych epok, które robimy na bazie ich stóp.
Kurde. Dużo technologii. Dużo zresztą widać po tym całym samochodzie, co widzieliście na początku, jak weszliśmy, że tych e, rzeczy jest naprawdę masa, bo tutaj dopiero ściągniemy kształt, a potem jeszcze z tego co wiem i pamiętam, trochę tych wkładek będziemy obrabiać, więc koniecznie bądźcie z nami do końca, bo tych technologicznych informacji wokół tego produktu jest naprawdę dużo i możecie w końcu zrozumieć, skąd bierze się wyjątkowość takich customowych wkładek.
Teraz zaproszę Was, bo proces wygrzewania dobiega końcowi i właśnie sami będziecie świadkami, co z naszej twardej bazy się uzyskało. Mamy w obecnej chwili mięciutki naleśnik, który we właściwy sposób osadzimy w Janka odciskach. W tym procesie to Wasze stopy są najważniejszym narzędziem. Bez nich nie uzyskalibyśmy tak wyjątkowych i idealnych wkładek pod Wasze stopy. Wstań proszę. I lekko ugnij kolana. O, i patrzymy się na literę O i tak proszę przez półtorej minuty nie ruszać się.
Minęło półtorej minuty, proszę Janku siądź. Jak widzicie, wkładki w idealnym poziomie zostały właśnie uformowane. Teraz potrzebujemy około piętnastu minut, żeby one się nam skrystalizowały i przejdziemy do kolejnego etapu.
Korzystając z chwili, tak jak powiedziałem, teraz robimy wkładki do G dziewięć, czyli do tych S P D-owych butów, no ale drugie mam takie bardziej freestyle'owe. Zresztą wybrałem specjalnie taki lżejszy model, który będzie wyglądał bardziej casualowo na skate park, o ile będę jeździł na skateparku dużo, ale na pewno na dirt park. I przy okazji Olek od razu mając odcisk mojej stopy robi drugie wkładki i na koniec, jak będą skończone jedne i drugie, to sobie porównacie, jak duża różnica jest pomiędzy jednymi a drugimi.
Wkładki się nam już skrystalizowały, są gotowe do szlifowania do kształtu wkładki higienicznej do buta Jana. Gdy mamy już właściwie dopasowanego buta, zrobioną wkładkę, musimy pamiętać również o doborze właściwej skarpetki do danej dyscypliny kolarstwa.
No, czuć, że to podparcie pełnej stopy jest, kurczę, naprawdę. But jest twardy, ale jest podparta cała, aż, aż, aż cała Iweko lata.
Buty do, również do kolarstwa górskiego, ale troszeczkę innej dyscypliny i innego rodzaju obuwia, więc zastosowaliśmy wkładkę, która da dużo więcej amortyzacji i komfortu, przez co znacznie efektywniej będzie chroniła stopy Janka przed skręceniem stawu skokowego, zwichnięciem oraz różnymi zapaleniami rozcięgna podeszwowego, które właśnie mogą być przez przelot, hopy bądź też lądowanie na bardzo twardym podłożu.
Wydaje mi się, że w ogóle ludzie sobie nie zdają sprawy, jak dużo potrafią przeciążać niektóre rzeczy, szczególnie jeżeli uprawiają ten sport długo albo jadą na dłuższy wyjazd. Tak jak mamy u nas wyjazdy, które są pod, przez tydzień takiej intensywnej jazdy, to człowiek po trzech dniach już jest z nim bardzo ciężko, ze wszystkimi właśnie takimi elementami jak ciśnięcie ochraniaczy, niedopasowane e, buty, zła geometria w rowerze. Więc naprawdę czasem wziąć warto pod uwagę takie rozwiązania bardziej customowe.
Dajemy leciutko ugnimy kolana i patrzymy na literkę O.
Wstajemy.
O. Sami sobie przypomnijcie, jak się wasze ciało czuje trzeciego dnia bycia w Zalbach albo w Sanremo. Zbieracie każdy koniuszek waszego ciała z łóżka przez pół godziny, zanim wyjdziecie na rower. A pierwszego dnia byliście wypoczęci, pełni ferworu, zjeżdżaliście trasy na raz, no a już później jest znacznie trudniej.
Pierwszego dnia to pewnie w drewnianych chodakach by jakoś poszło.
Proszę bardzo.
Fajnie sfitowane. Czuć, że po prostu wsadzasz nogę do czegoś, co jest dopasowane idealnie do, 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 do stopy. No.
No i nie ma luzów roboczych.
Nie, nie, żadnych. To w ogóle, w ogóle, w ogóle no, noga nic nie, nie uciska, a jednocześnie nic nie pływa. A ogólnie problem miałem z tym pływaniem, że ja mam stopę chyba dosyć taką płaską, co nie?
Znaczy, ty, przecież ty, jak my się poznaliśmy, to Janek wyciągnął z butów wkładkę, która miała mniej więcej wpięcie grubość taką.
Szczupłą.
<laughs> I, więc, więc, więc tutaj zredukowaliśmy dosyć porządnie.
Dobra wkładka. <laughs> Olek, masz takie? Jak widzieliście, proces dosyć złożony. Mamy dwie wkładki, tą bardziej racingową, tą bardziej freestyle'ową. To w rękach już czuć, że ta bardziej amortyzuje, ta daje takie twardsze podparcie. E, takie rozwiązanie to, jak widzieliście na początku, mierzenie stopy, badanie stopy i tworzenie całej takiej wkładki. No i nie da się ukryć, że zrobienie takiej wkładki no to nie jest tani koszt, bo mamy za tą bardziej racingową czterysta sześćdziesiąt złotych, za niebieską czterysta złotych, dobrze mówię?
Dokładnie.
E, ale są rozwiązania, które mogą być troszeczkę tańsze, a też całkiem niezłe.
Tak, mamy gotowe wkładki, które dobieramy w zależności od wysokości łuku wysklepienia. Mamy low, czyli na płaskostopie, mid, czyli na naturalny łuk wysklepienia, którego jest najwięcej na świecie, i jeszcze wkładkę z opisem high na wysokie wysklepienie, które widzieliście na początku odcinka, gdy Janek pokazywał stopę. Takie wkładki kosztują dwieście dziewiętnaście złotych i czas dopasowania takiej wkładki do waszej stopy i butów jest około piętnaście minut i koszt dwieście dziewiętnaście złotych. Za to, że zostaliście z nami do końca odcinka, do końca kwietnia macie na hasło Dirt It More e, rabat na wkładkę Pro. Zamiast czterysta sześćdziesiąt złotych, czterysta złotych dla rowerowych entuzjastów na hasło Dirt It More.
No i superancko. Ja wam powiem tak, że ja chyba do tej pory jeździłem głównie na tej wkładce, jeszcze tej miękkiej nie miałem.
Hmm. Dokładnie.
E, używałem jej głównie w bike parkach, w enduro, we wszystkich, ale na flatach, nie na S P D, bo jak wiecie, wcześniej na S P D nie jeździłem. E, i na pewno poczułem ogromną różnicę. A ja miałem problem ze stopami, że mi stop, że mnie stopy bolały. Bolały mnie pierwsza rzecz od uderzania takiego mocnego telepania w terenie, tak jak bolą czasem dłonie, tak bolały mnie stopy, a jak wsadziłem takie wkładki, to naprawdę nawet dzień za dniem, dzień za dniem nie miałem takiego bólu. Nie drętwiały mnie nogi i nie bolały mnie, więc naprawdę to działa. No dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci bardzo, Olku. Nie powie... O, na koniec jeszcze musimy powiedzieć, bo tak niektórzy oglądają i taki czują trójkąt. Olek, wkładki, Garbaruk. Olek, wkładki, Garbaruk. Olek to jest ta osoba, która była wcześniej w Garbaruku i przeszła już zupełnie na swoje i po prostu robi wkładki. Więc powiedz dwa słowa w ogóle o tej historii na koniec.
Tak. Hmm.
Dlaczego tak to się zamieniło, że tam byłeś tak zaangażowany w ten temat, a teraz jesteś mega zaangażowany w ten temat?
Znaczy bootfittingiem zajmuję się od dziesięciu lat, na rowerze i nartach jeżdżę całe życie. Garbaruk to była najpiękniejsza praca w moim życiu. Bardzo pozdrawiam całą ekipę z Garbaruka, bo dzięki Garbarukowi mogłem pójść na swoje i zrobić ten warsztat na kółkach.
E, no i dzięki temu mogę krzewić swoją wiedzę w każdym miejscu, tak? I nigdy w życiu nie będę mistrzem świata na rowerze, ani mistrzem świata w narciarstwie, ale sam ostatnio się pocieszyłem, że moja wiedza jest wystarczająca, żeby we właściwy sposób dopasować zarówno buty każdej maści do waszych potrzeb, niezależnie od poziomu, bo zarówno byłem na tym poziomie podstawowym, jak już tutaj u góry. I jest, to mówię, idealne miejsce dla mnie i jestem szczęśliwy, że dzięki wam mamy taki, taką super firmę.
Ja jeszcze muszę pododać jedną rzecz, żeby tak jakby ludzie zrozumieli, na jakim, o jakim poziomie mówimy. Ty robisz wkładki dla mnie, robisz dla ludzi, którzy jeżdżą na nartach, ale ty też obsługujesz profesjonalne teamy narciarskie.
Tak, obsługujemy ludzi z Pucharu Świata i to nie tylko w narciarstwie alpejskim, ale również w narciarstwie biegowym, w skokach narciarskich, w biegach górskich oraz we freeridzie narciarskim typowym, tak?
No i poza tym jeszcze mam nadzieję, że podziałamy przy szkoleniach rowerowych, bo jesteś na jakim poziomie instruktorem?
No, jestem instruktorem wykładowcą Polskiego Związku Narciarskiego.
To jest kurde człowiek orkiestra. Dzięki, Olek. Do następnego.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Trzymajcie się. Hej.
I'ma let bygones be bygones.
sto procent stópkarz, co?
I'ma keep rapping till I turn into an icon.
Umiecie tak zrobić?
Back against the ropes, kept swinging like Tyson. Back in the booth now, I'm snapping at some pythons.
<laughs>
Man, this is meant for me.